Dzień dobry, tu ja mówię. Zastanawiacie się Państwo, skąd to taka werwa nagle? Taki euforyczny głos. Otóż, proszę Państwa, wczoraj przeczytałem jeden z komentarzy pani, która mówi, że ja strasznie monotonnie i bez modulacji głosu wczoraj się wypowiadałem i że to się bardzo ciężko słucha takiego gadania. Szanowna, kochana pani i wszystkie szanowne, kochanie, kochane panie, są w życiu mężczyzny takie chwile, a nawet całe dni, kiedy należy być wdzięcznym, że mężczyzna w ogóle wydaje z siebie głos, że jest w stanie podjąć ten trud, że jest w stanie wykazać się tym heroizmem. Należy to docenić i zachować pełną dyskrecję. Nie pytać, drogie panie, cóż takiego sprawiło, że mężczyzna ledwo co mówi, bo nie wiecie, czy akurat nie było tak, że podjął jakiś znój, jakiś olbrzymi wysiłek, walcząc do późnej nocy z oporem materii, z własnym organizmem i z wszelakim złem tego świata. Proszę Państwa, zdarzają się takie dni i momenty w życiu człowieka, w życiu mężczyzny, że bardzo ciężko poskładać myśli, bardzo ciężko operować głosem, a już modulować głosem i nadawać temu jakiejś emocjonalnej wartości czy aktorskiej werwy jest niezwykle ciężko, a wiąże się to, proszę Państwa i drogie Panie przede wszystkim, z tak zwanymi czynnikami obiektywnymi. To nie jest wina mężczyzny, to jest wina wielu zbiegów okoliczności, które się składają na ten jeden stan wyrażony niezbyt mocarną kondycją. Proszę Państwa, mógłbym być politykiem, prawda? Jakbym się spiął sobie, to mógłbym być politykiem i opowiadać całymi dniami, że świeci słońce, chociaż pada deszcz, albo odwrotnie. Takim politykiem jak na przykład pan Jarosław Salin, Selin, przepraszam, chyba Selin, tak. Selin, Jarosław Sellin, polityk PiS, bodajże wiceminister kultury, który w retoryce, no, pobił pewne rekordy. Proszę Państwa, tak się składa, że mówi do Was palacz kotłowy, palacz C O dwa, to jakie C O dwa, palacz C O, centralnego ogrzewania. Pracowałem przez kilka sezonów w kotłowni, to jeszcze szczeniakiem będąc takim osiemnasto-dziewiętnastoletnim, później dwudziesto.
kilkuletnim. Taka była bieda w mieście, gdzie się urodziłem, wychowałem. W mieście się urodziłem innym, obok, bo w moim mieście nie ma szpitala. Była kiedyś porodówka, ale to jeszcze jak mama, moja mama się rodziła, później już nie było porodówki. No i pracowałem w tej kotłowni. Mam papiery do dzisiaj. Nie wiem, czy to się odświeża, czy nie, czy to się na całe życie daje, no ale w razie jakby jakiegoś kryzysu, który jeszcze nadejdzie w postaci, nie daj Boże, bezrobocia, co uważam za najgorsze, najbardziej parszywy kryzys ze wszystkich możliwych kryzysów, no to taką, takim fachem w C V mogę się, mogę się wykazać. No i do dziś pamiętam, a jeszcze dodatkowo sprawdziłem, że proszę Państwa, sezon grzewczy rozpoczyna się wówczas, gdy temperatura trzy dni z rzędu spada poniżej dziesięciu stopni. I to mówimy o temperaturze na dworze albo na polu, w zależności od regionu Polski, a poniżej szesnastu stopni w mieszkaniach. No, za moich czasów palaczowych to chyba nie było tego drugiego wskaźnika, była tylko temperatura zewnętrzna. Proszę Państwa, w praktyce to oznacza, że rzadko kiedy się zdarza, aby sezon grzewczy nie rozpoczął się w październiku, a bardzo często się zdarza, że sezon grzewczy rozpoczyna się we wrześniu. No bo taki mamy klimat, cytując inną klasyczkę. Tymczasem pan Sellin, komentując e, trudności z dostawami węgla, powiedział mniej więcej taką rzecz, że mamy do czynienia z mechanizmem społecznym, ponieważ ludzie się przyzwyczaili, że kupują węgiel we wrześniu. No, proszę Państwa, ludzie się w ogóle przyzwyczaili, jakieś mają durnowate przyzwyczajenia. Na przykład przyzwyczaili się to, że buty typu kozaki kupują też mniej więcej we wrześniu, góra, góra w październiku. Nie wiedzieć dlaczego nie kupują w sierpniu albo w lipcu. E, płaszcze zimowe no też mniej więcej kupują we wrześniu, w październiku, a nie na przykład w kwietniu. No w ogóle, w ogóle no, dziwne przyzwyczajenia mają ludzie i między innymi takie, że węgiel kupują we wrześniu. No i pan Sellin tutaj poleciał innym jeszcze klasykiem, bardzo często przywołanym nie tylko przeze mnie, czyli najbliższy taras widokowy z węglem jest we Wrocławiu. A dokładnie brzmiało to tak, że węgla nie zabraknie, ale będzie go można kupić i tutaj uwaga, proszę Państwa, bo będzie cała seria. E, Nie we wrześniu, ale w październiku, listopadzie i w grudniu. Rozumiecie Państwo? W grudniu.
W grudniu. No teoretycznie, proszę Państwa, w grudniu jeszcze nie ma chyba zimy. Tam dwudziesty któryś grudzień to chyba jest dopiero kalendarzowa, zi-, kalendarzowa zima. No więc polityk ma tutaj podkładkę pod tytułem Zaufajcie nauce. A kto by się tam nie zgadzał, no to może usłyszeć, że jest wyznawcą płaskiej ziemi. Albo z inną czapeczką foliową chodzi na głowie. No i proszę Państwa, tak wysłuchałem tej wypowiedzi, a przecież nie jest to jedyna tak oryginalna i tak wybitnie intelektualna wypowiedź polityka z partii rządzącej. No i pierwsze skojarzenie, jakie mam, no to oczywiście to, że stracili kontakt z rzeczywistością, a nawet instynkt samozachowawczy, no to już jest, to już jest bredzenie poniżej nawet tego, co mówiła Bieńkowska, bo Bieńkowska to przynajmniej w jakimś tam zakresie powiedziała prawdę. No, żyjemy w takim, a nie innym klimacie i z pewnymi trudnościami się e, trzeba liczyć, no ale już niekoniecznie z takimi trudnościami, że w trzydziestoośmiomilionowym państwie nikt nie potrafi przewidzieć tego, że w zimie będzie śnieg i w związku z tym trzeba zabezpieczyć jakoś torowiska na przykład, albo, e, albo uczynić wszystko, aby pociągi przyjeżdżały punktualnie, bo mieliśmy większe spóźnienia wówczas niż w kolei transsyberyjskiej, która zgoła odmiennymi, jeszcze bardziej surowymi zimowymi warunkami się mierzy. Proszę Państwa, wypowiadanie takich kwestii no, na takim luzie, bo to jeszcze trzeba było to widzieć, proszę Państwa, nie tylko trzeba było to słyszeć, ale trzeba to było widzieć. To jest wypo-, wy-, wypowiadane z takim przekonaniem o właśnie yy, o wyższości moralnej i intelektualnej osobnika, które te słowa wypowiada, że to robi dopiero dodatkowo, dopiero kumulacja tych czynników robi olbrzymie wrażenie. No, proszę Państwa, no, tradycyjne pytanie, śmiać się z tego czy płakać, e, trzeba doposażyć w tradycyjną odpowiedź, no jedno i drugie. No nie sposób się nie uśmiechnąć pod nos, no, zwłaszcza będąc e, tym dyplomowanym palaczem centralnego ogrzewania, jak to ma miejsce w moim przypadku, no ale zaraz później trzeba, e, trzeba zapłakać, no bo jeśli polityk w randze wiceministra z koalicji rządzącej opowiada takie rzeczy, no to znaczy, że tam jest jeszcze gorzej niż on opowiada. Bo normalnie to się mówi, proszę Państwa, nie, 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 węgla nie zabraknie, już lada ten moment, jutro, pojutrze, najdalej, najdalej na początku przyszłego tygodnia wszystko będzie ok, już płyną statki, już się znalazł katarski inwestor. No ale tutaj nie. Tutaj jest, proszę Państwa, jak się, jak ruszył od września, no to się na grudniu zatrzymał. Ale to chyba tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś mu tam przerwał, bo, bo, bo prawdopodobnie gdyby mu nie przerwał, to by doleciał do lutego.
Proszę Państwa, mistrzowie w budowaniu czy prowokowaniu problemów i później nieudolnej próbie rozwiązywania tych problemów. Ja nie będę Państwu truł, nie wiem, któryś tam raz z rzędu, co leży u podstaw tego wszystkiego, co się dzieje w tej chwili, co się dzieje z dostawami węgla, bo to przerabialiśmy tysiąc razy. Natomiast fakt, że politycy, którzy do tego bałaganu doprowadzili, z taką lekkością wypowiadają bzdurne słowa, przy których można rękę załamać, no i z czystym sumieniem, z pełnym poczuciem komfortu, a nawet poczuciem wyższości siadają na tych swoich ministerialnych stołkach, gdzie odbierają brawka od swoich kolegów, innych ministrów, wiceministrów, premierów i wicepremierów. No to jest coś, co do tej pory przynajmniej ta partia rządząca i prezes tej partii mówił, że tak się, że po to się do polityki nie idzie, że tak się nie robi, że się idzie po to, żeby służyć, żeby, żeby pomagać, żeby rozwiązywać problemy. No a tu się okazuje, że władza po raz kolejny jest, jest wybitna, tylko społeczeństwo nie dorosło do tego, aby tę wybitność dostrzec. Proszę Państwa, wielokrotnie też mówiłem, że największym kryzysem politycznym w obozie rządzącym jest to, co było ich największym, największym atutem. Rzeczywiście PiS po dwa tysiące piętnastym roku poszedł w tą stronę socjalną dość mocno. Część tych pomysłów była bardzo dobra. Potem to się zamieniło już w zwykłe kupczenie głosami, kupowanie głosami, no ale przyzwyczaił wyborców, swoich wyborców i ten poszerzony elektorat do tego, że w portfelu jest więcej, a są jak, jak są jakieś problemy, to PiS da. No a teraz, proszę Państwa, jest tak, że PiS nie da, bo nie ma z czego, nawet gdyby chciał dać węgiel po tańszej cenie, co zresztą próbował robić, to tego węgla po prostu nie ma. No i te wszystkie bzdurne wypowiedzi w stylu pana Sellina, one się odbiją, one się odbiją wcześniej czy później na wynikach PiSu, bo się muszą odbić. Oczywiście nie w takich kategoriach, nie w takiej skali, jak to mówią wszelkiego rodzaju analitycy, że PiSowi spadnie poniżej trzydziestu procent. No, w to nie wierzę i w garbate aniołki też nie. Natomiast no, w takim kryzysie ta partia, która, na sam, która sama ten kryzys wywołała, jeszcze nie była, no i to za to musi przyjść rachunek. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Mądrzy ludzie wiedzieli już w marcu i w kwietniu, kiedy zaczęło się wymachliwanie szabelkami, że my tu sobie bez ruskiego węgla, gazu i ropy w jednym ułamku sekundy poradzimy. Każdy, kto miał chociaż ze dwa neurony ze sobą się spotykające pod kopułą, wiedział, że to nie ma prawa się u- udać i jeśli będzie to robione na takich wariackich, a nie wiedzieć dlaczego nazywanych patriotycznych zasadach, no to to się skończy w taki sposób, jak to się właśnie, jak to widzimy, że, że się skończyło. Polityk, proszę Państwa, powie wszystko. Polityk powie każdą bzdurę i nie będzie czuł, czuł, czuł zażenowania. I mają jakiś taki specjalny guziczek w organizmie, gdzie poczucie wstydu jest wyłączane. Chyba automatycznie nawet, jakiś połączony włącznik z czujnikiem. I dlatego oni tak funkcjonują. No, my musimy funkcjonować zupełnie inaczej i wyprzedzać myślami i czynami to, co politycy nam szykują. A to, że będzie problem z dostawami węgla i we wrześniu, i w październiku, i w listopadzie, i w grudniu, i w styczniu, i w lutym, to jest pewne. Chociaż ja tutaj akurat do tej tezy, że ceny węgla mogą spaść już gdzieś w środku sezonu grzewczego, jestem w stanie się przychylić, bo znaczna część ludzi już się w, w, w ten nieszczęsny węgiel zaopatrzy, a o możliwości spekulowania, bo przecież to zjawisko też występuje, no przy takich nienormalnych warunkach sprzedaży musi występować, to zjawisko spekulacji też zostanie w znacznym stopniu ograniczone. Dlatego, tak jak mówię, proszę Państwa, nie bardzo nie słuchajmy ekspertów, nie słuchajmy polityków, tylko patrzmy na swoje. Kto ma okazję i pali węglem, ma okazję kupić go w jakiejś rozsądnej cenie, to niech to po prostu zrobi, bo, bo dobrze już było. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.